Przede wszystkim kradzież tożsamości jest drugim najczęściej wykorzystywanym przestępstwem, również właśnie w sektorze związanym z praniem brudnych pieniędzy. Jest to, można powiedzieć, najprostsza metoda też kradzieży. Dlaczego? Po pierwsze, sytuacja, którą niedawno jeszcze mieliśmy, gdzie wszyscy byli pozamykani, nie było innej możliwości jak przesyłania informacji, wrażliwych informacji, często danych osobowych, drogą mailową. Drogą mailową w sieci, często sieci niezabezpieczonej, łatwo dostępnej do tego, aby takie dane pobrać, aby móc wykorzystać te informacje do dalszych praktyk, które niekoniecznie zmierzają do tego, aby daną osobę, która została pozbawiona kradzieży, pozbawiona tożsamości, aby tą osobę w jakiś sposób wspomóc jej czy wzbogacić. PVID sam w sobie został, można powiedzieć, wydany przez Francję po to, aby właśnie tym praktykom w największym spektrum możliwym zapobiegać. Zawiera w sobie komponenty, które zabezpieczają przed niewłaściwym wykorzystaniem danych, niewłaściwym wykorzystaniem tożsamości, aby zapobiec też niewłaściwym metodom przesyłania tych informacji, ponieważ jest to narzędzie, które oprócz wykorzystywania sztucznej inteligencji również wspomagane jest wyszkolonymi specjalistami. Ponadto dzieje się to też w sposób bezpieczny, czyli jest to zupełnie odseparowane od świata wirtualnego, nie jest to wysyłane ani drogą mailową, ani zupełnie inną metodą. I organizacja stworzyła to rozwiązanie, aby jak najbardziej kompleksowo podejść do tematu. Można by to było równać również do eIDAS, który wydał również certyfikaty. Mamy podpis kwalifikowany, który na dzień dzisiejszy jest równoważny z podpisem fizycznym. To samo dotyczy tego repozytorium danych, które się kryją pod skrótem PVID. To repozytorium danych zostało też tak skomponowane, aby firma, która przejdzie certyfikat, jej rozwiązanie było równoważne z tą fizyczną obecnością, którą na dzień dzisiejszy uważamy za najbardziej bezpieczną.